Kto to może być? Kto to może być? Nieprawda!
Duchy!
Duchy! To jeszcze. Czyli chodzą, tak? Związane duchy. Wiecie, skąd się wzięło to święto? To jest w ogóle, w ogóle pierwszego listopada obchodzimy dzień wcześniej. Dzisiaj mamy jaki dzień? trzydziestego października. Tak naprawdę ten dzień jutro, jak będziecie mieli czas, możecie się pobawić. Kolorowe. Jakiego koloru? Dlaczego? Gdy nie układamy świeczki i oświetlamy drogę wam. Tradycji nie ma. Taka tradycja jest gdzie? W Ameryce, tak, gdzie jeszcze? W Holandii, w Irlandii wam pani opowiadała, tak?
Straszą siebie.
Straszą siebie, a w jaki jest to zabawa, przyjemna zabawa, tak? E, do drzwi. O co się pytają? Do drzwi. O co się pytają? Możemy bawić się takimi strasznymi tutaj potworami. Zobaczcie, co mamy tu? Węże, takie skorpiony różne, tak? Czaszki, potrafimy się z tym bawić. Również nam ciasteczek. Druga siedzi sobie w ławce i przygląda się. Siedzicie również w magicznym No. Pnice, które przylatują na zabaw, na takich miodują, jaki tu psikus zrobić i komu.